Zanieczyszczenie powietrza to problem, który dotyka każdego z nas. W okresie grzewczym zarówno wielkie metropolie, jak i małe miasteczka cierpią z powodu smogu. Skąd biorą się niebezpieczne substancje w miejscowościach oddalonych od skupisk zakładów produkcyjnych, elektrowni, kopalń czy autostrad? Odpowiedź jest prosta. Winowajcą jest niska emisja, czyli po części każdy z nas. Są to pyły i zanieczyszczenia wprowadzane do środowiska z kominów o wysokości niższej niż 40 metrów, a więc z naszych domów. Jeden komin może zanieczyszczać obszar o zasięgu dziesięciokrotności swojej wysokości. Dlatego tak ważne jest, czym i jak palimy w piecach. Najpopularniejszym materiałem opałowym pozostaje węgiel, ale ile w nim faktycznie węgla? Często wybieramy ze względu na swoją niską cenę, węgiel brunatny zawiera od 58 do 78% węgla jako pierwiastka chemicznego. Co więc jeszcze w nim jest? Sporo wody obniżającej wartość opałową od 0,6 do 6% siarki i cały wachlarz zanieczyszczeń. Kupując jedną tonę węgla na zimę, dostajemy tak naprawdę od 580 do 780 kg, a reszta po prostu wyparowuje, a potem dostaje się do naszych płuc.
Chcemy to środowisko czyste i bogate pozostawić naszym pokoleniom. Dlatego dbamy również o czyste powietrze, w którym żyjemy. Pomagają nam w tym programy, jak program Czyste Powietrze czy uchwała antysmogowa. Prowadzimy szeroko zakrojoną kampanię edukacyjną Nie rób świata na szaro. Prowadzimy również projekt RDI2CluB.
Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat działań projektu RDI2CluB, zapraszamy do zapoznania się z raportem dotyczącym realizacji pilotażu zamieszczonym na platformie Bioboard.